Tak mi źle, tak mi źle, tak mi szaro, tak mi szaro. Każdy dzień ciągnie się jak makaron. Tak mi źle, tak mi źle, tak mi łyso, tak mi łyso. Szary jest kot i pies, szare dni są.
Syneczku, tylko uważaj na przejściu przy szkole. Grozisz mi?
Przepraszam, czy są śledziki?
I nic, i nic, i nic, i nic, i zero.
Brakuje podstawowych towarów. Szarego mydła, cukru, wódki. Obywatelu, nie trać czasu, nie trać zimnej krwi. 22 lipca rzucą towar. Już dziś stań w kolejce.
Przepraszam pana, za czym ta kolejka?
Do ostatniej paróweczki, proszę pani.
Nie, to już dla mnie nie starczy.
Wezwać milicję!
Odpowiadam za wszystko.
Nie, żądam satysfakcji!
Panowie,
A pan co? Ja przecież zapłaciłem, proszę mnie puścić!
Świst gumowych pał. Nie wiadomo, kto donosił, ani kto z kim spał.
Honey, I'm home.
Maniuśka moja Maniuśka, a muzyczka ino, ino, a muzyczka dwie. Bo przy tej muzyczce goście bawią się wesoło, wszystko jedno, czy to męska, czy to damska jest. Byli tylko znała fest na fest. Maniuśka moja Maniuśka, chodźże ze mną rwać jabłuszka. Maniuśka moja Maniuśka, chodźże ze mną rwać.